Co to jest selfie? Kim jest pan wójt? Jak można spełniać swoje marzenia? O czym myślą dzieciaki z przedszkola w Branicach? Posłuchajcie. Co to jest koronawirus?
Choroba. Jak na przykład jakaś bakteria zaatakuje człowieka, to może zachorować.
Trzeba nosić maseczki, kiedy wchodzi się do sklepu.
Zaraża ludzi. Jest w całym świecie.
Można się zarazić.
Jak się chodzi bez maseczek cały czas, to się można zachorować.
Jeśli ktoś zachoruje, to może się roznosić na innych.
Koronawirus to wtedy, kiedy koronawirus przychodzi do domów.
Jak on przychodzi do tych domów?
Po prostu gdzieś jakieś otwarte okno wchodzi albo drzwi. Wchodzi do człowieka i choruje.
Jak się obronić przed koronawirusem?
Trzeba myć często ręce.
Trzeba być w domu.
Trzeba ręce zdezynfekować. Jak się włamie, to trzeba się bić.
Czy dziecko się boi koronawirusa?
Tak.
Ja otworzę okno, wyjdzie wirus i ja go zabiję tarczą.
Dziecko się też boi. Na przykład jak jest się chorym i zaatakuje koronawirus, to można się wykąpać, wtedy on wyjdzie.
Trzeba kaszleć w łokieć.
Nie wolno się dotykać za ręce. Nie można się całować w przedszkolu.